Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy szybki film, który będzie pewnie bardzo długi, o wszystkich nowościach w iOS czternaście kropka pięć. I zaczniemy od najważniejszej, czyli od funkcji odblokowywania telefonu z założoną na twarzy maseczką. Ta funkcja nie jest domyślnie aktywna, natomiast po pierwszym odblokowaniu w maseczce, jeżeli to zrobicie, pojawi Wam się na ekranie ostrzeżenie o tym, czy też informacja o tym, że możecie taką funkcję aktywować. Tak wygląda ostrzeżenie i możecie w to wtedy pacnąć i telefon przekieruje Was w odpowiednie miejsce w ustawieniach. Jeśli jednak tego nie zrobicie, to wystarczy przejść do ustawień, do Face I D, gdzie trzeba podać kod i teraz wystarczy przewinąć w dół do opcji, gdzie mamy możliwość włączenia tej funkcji dla naszego Apple Watcha. Pamiętajcie, to jest powiązane z Apple Watchem. Włączamy tą funkcję i mamy tutaj kilka informacji na ten temat. Po włączeniu odblokowywanie będzie działało, jeśli mamy maseczkę. Takie odblokowanie spowoduje również pojawienie się informacji na Apple Watchu. Ta informacja pojawia się po to, abyście w razie czego byli świadomi tego, po pierwsze, że ktoś odblokował wam telefon, a po drugie możecie go od razu zablokować z tej informacji. <clears throat> W zakładce Software Updates, czyli tam, gdzie macie uaktualnienia software'u, tam gdzie się pojawiają, jeżeli jesteście na becie, pojawi się tutaj na dole, ja nie jestem na becie, więc nie mam tej informacji, na becie pojawi się również informacja o możliwości update'u do najnowszej bety lub do najnowszej wersji R C, czyli w tym wypadku czternaście i pół. Także nawet jeśli macie zainstalowany profil beta i jesteście na becie, macie możliwość skorzystania z update'u do produkcyjnej wersji bez konieczności usuwania profilu bety. Jeszcze jedną dosyć istotną nowością w przypadku Face I D jest to, że Face I D po odblokowaniu w maseczce za pomocą zegarka nie będzie możliwości korzystania z Apple Pay'a, czyli jeżeli chcecie zapłacić Apple Pay'em telefonem, to będziecie musieli wpisać PIN albo zdjąć maseczkę. Alternatywą jest oczywiście po prostu zapłacenie zegarkiem, który jest aktywowany. Przypominam też, jeżeli rano na przykład po przebudzeniu się zakładacie na nadgarstek zegarek, to możecie go odblokować telefonem. iOS czternaście i pół zyskał też kilka nowych emoji. Jednym z nich jest to serce stojące w płomieniach. Zmieniono też emoji odpowiedzialne za strzykawkę. W tej chwili jest jakiś przezroczysty płyn w środku. Zakładam, że, że szczepionka zamiast krwi z kropelkami, które były wcześniej. Nowością też są emoji, gdzie są pary osób, gdzie wcześniej nie można było wybrać koloru skóry dla tych osób. W tej chwili można to zrobić, po prostu wystarczy przytrzymać dane emoji, wybrać interesujący nas kolor i tyle.
W przypadku aplikacji Find My również pojawiła się zakładka, to już jakiś czas temu, z dodatkowymi rzeczami. To jest to, co, o czym niedawno wspominałem w innym wideo, link będzie pewnie w opisie, gdzie możecie sobie dodać inne urządzenia, w tym AirTagi lub inne rzeczy. Na przykład VanMoof w tej chwili rowery oferuje ze wsparciem dla Find My, więc jeśli dojadą już do Was zamówione AirTagi, które zrobiliście zapewne w piątek ostatni, to będziecie go tutaj mogli dodać. Analogicznie, jeśli dojedzie do Was rower VanMoof na przykład, który ma wsparcie dla Find My, będziecie mogli to zrobić poprzez dodanie innych rzeczy i też w tym momencie tutaj się doda. Siri zyskała również nowe głosy, dwa konkretnie. Są w tej chwili cztery, zamiast imion mamy po prostu numerki voice jeden, dwa, trzy, cztery.
Hi, I'm Siri. Choose the voice you'd like me to use.
Moje obecne dwa ulubione to jest drugi voice przy amerykańskim akcencie
Hi, I'm Siri. Choose the voice you'd like me to use.
oraz drugi głos przy akcencie australijskim.
Hi, I'm Siri. Choose the voice you'd like me to use.
Zmieniło się też U I, jeśli chodzi o funkcję Type to Siri, którą się włącza w dostępności. Ona nie jest domyślnie włączona. Jeśli teraz uruchomicie Siri za pomocą bocznego przycisku, to możecie zamiast wypowiadać jej kwestię, możecie ją po prostu napisać.
It's currently partly cloudy and nine degrees.
W odróżnieniu od poprzedniego systemu, to okno dialogowe, gdzie się teraz wpisuje, nie zajmuje po prostu całego ekranu, a samą funkcję należy włączyć w ustawieniach dostępności Siri. Siri ma również jeszcze jedną nową funkcję, której tutaj nie będę demonstrował, ale jest to możliwość od... Jeżeli mamy na głowie odpowiednie słuchawki, niektóre Beatsy, Apple AirPods, AirPods Max i tym podobne, czy AirPods Pro, to jeżeli zadzwoni nam telefon, to nie musimy mówić hej Siri, odbierz telefon albo, albo odrzuć połączenie. Wystarczy po prostu powiedzieć odbierz i w tym momencie telefon zostanie odebrany. Jedną z nowości jest również nowa ikonka pilota do Apple T V, która znajduje się w Control Center. Wcześniej ta ikonka przypominała pilota, który był w starszych Apple T V, w tej chwili przypomina te nowsze. Osoby, które korzystają z aplikacji Shortcuts i skrótów do robienia własnych workflows, mają w tej chwili kilka nowych akcji do swojej dyspozycji. Pierwszą jest robienie screenshotów. Kolejną nową funkcją jest możliwość zmiany statusu blokady orientacji, czyli przykładowo moglibyśmy zrobić sobie takiego shortcuta, że jeśli uruchamiamy aplikację YouTube albo jakąś inną wideo, to w tym momencie, że jeżeli on wykryje uruchomienie aplikacji wybranej przez nas, na przykład YouTube'a, to w tym momencie automatycznie zdejmie nam blokadę, a przykładowo po jakimś czasie albo zgodnie z innymi warunkami może, możemy ją ponownie włączyć. Jeszcze jednym nowym shortcutem, który jest ciekawy, szczególnie dla osób, które korzystają z Dual SIM-a, <clears throat> jest możliwość kontroli tego, z jakiej sieci korzystamy, pięć G, L T E czy trzy G, poprzez shortcuty, więc też jeżeli ktoś ma jakąś potrzebę, może sobie w tym momencie zrobić skróty, które będą zmieniały tę konfigurację. <clears throat> I skoro już mówimy o tego typu rzeczach, W iPhone'ach, które mają dual SIM, na przykład w iPhone'ach dwanaście, dwanaście Pro i mają pięć G, można w tej chwili wykorzystywać przy konfiguracji z dwoma kartami SIM, można wykorzystywać pięć G i niezależnie ustawiać go na każdą z kart. Nowe są też te, tak, te pop-up menus przy artystach, są w tej chwili, pojawiły się jakby przy piosenkach, przy artystach, przy każdej pozycji w Apple Music pojawiły się tutaj takie trzy kropeczki. Wystarczy, że je dotkniemy, nie pojawia się ekran z dołu, tylko pojawia się po prostu taki pop-up menu, za pomocą którego łatwiej będzie nam daną akcję wykonać. Niektórzy artyści oraz niektóre albumy mają w tej chwili animowane grafiki czy też okładki. Tutaj mamy przykład zespołu Royal Blood, gdzie ich grafika na stronie ich zespołu nie jest animowana, natomiast okładka jednego z ich albumów jest animowana i nie ma w tej chwili zbyt dużo jeszcze pozycji, które mają takie rzeczy, ale tutaj widać przykład Typhoons ma. Jest też nowa kategoria w pierwszej zakładce od lewej strony i jest to kategoria Made for You, stworzone dla ciebie. Tutaj są różne miksy, które Apple dla nas przygotowało z jakiegoś powodu. Po dodaniu do biblioteki możemy przejść do naszej biblioteki, pojawi się nowa kategoria Made for You i tutaj będą te playlisty, które sobie stworzyliśmy lub dodaliśmy. Kolejną nowością w Apple Music są konkretne daty wydania poszczególnych albumów, czyli tutaj akurat mamy Toma Walkera. Jeżeli przewiniemy na dół do informacji pod listą piosenek, pojawia się dokładna data, w której ten album został wydany. Jeśli mamy jakąś ulubioną wytwórnię z jakiegoś powodu i nie chcemy tylko śledzić artystów, ale również chcemy zobaczyć, co dana wytwórnia wypuściła, możemy przejść pod spisem piosenek danego na przykład albumu. Pojawia się link do danej wytwórni, w tym wypadku jest to X L Recordings i możemy znaleźć wszystkie piosenki, albumy i tak dalej, które ta wytwórnia obsługuje. Apple przywróciło jedną funkcję, a mianowicie automatycznego scrollowania tytułu piosenki czy też artysty i, i innych informacji na ekranie blokady. Wcześniej to było, potem to usunięto, w tej chwili ta funkcja wróciła, także miły dodatek. Przedostatnią nową funkcją jest możliwość wykonywania gestów na piosenkach. Możemy wyciągnąć sobie piosenkę połowicznie. W tym momencie mamy tutaj odpowiednie akcje, które będą się zmieniały zależnie od kontekstu. W drugą stronę mamy inną akcję. Jeżeli daną piosenkę przeciągniemy do końca, to uruchomi się ta akcja z brzegu automatycznie. W tym momencie jest to akurat Play Next, więc ułatwi to chociażby ręczne sortowanie playlist w danym momencie. Jeżeli nie mamy jakiejś gotowej playlisty, chcemy coś pozmieniać, to, to jest to bardzo wygodne. Akcje, które są pod, pod tymi swipe'ami lewo-prawo, zmieniają się zależnie od kontekstu, więc jeżeli piosenka jest w bibliotece na przykład, to możemy usunąć ją z biblioteki, a jeżeli nie ma jej w bibliotece, to możemy ją dodać do biblioteki. Także to, to jest taki jeden przykład. Kolejną nowością jest możliwość dzielenia się z kimś tekstami piosenki. Możemy wybrać do stu pięćdziesięciu znaków. Jeżeli przekroczymy ten limit, to pojawia się odpowiednia informacja z opcją usunięcia poprzednich słów lub nie, ale możemy wybrać i na przykład wysłać to do kogoś. Jak ktoś otrzyma teksty do piosenki, na przykład poprzez S M S a, można je również wysłać do Instagrama, żeby story sobie stworzyć i w nie klikną, zostaną przeniesieni do piosenki, do Apple Music, do konkretnie tego miejsca, w którym te słowa wybrałem. Więc jeżeli ja wybiorę jakieś słowa tutaj z połowy piosenki, wyślę na przykład Dominikowi w tym wypadku i on je otworzy, to zacznie piosenkę słuchać dokładnie z tej pozycji. Aplikacja Podcast zyskała też kilka nowych elementów, nowy design między innymi, troszkę inną obsługę podcastów, czyli nie, nie subskrybujemy w tej chwili do podcastu darmowego, tylko go śledzimy czy też obserwujemy. Pojawiły się również te takie pop-up menus zamiast tych ekranów wyjeżdżających z dołu. Mamy w tej chwili proste pop-upy. Przypominam, że jest wsparcie dla płatnych podcastów w tej chwili, więc słuchacze mogą wspierać swoich ulubionych twórców. Płatne podcasty dzielą się na kilka kategorii, w tym całkowicie płatne, darmowe podcasty z płatnymi odcinkami, albo jak, jak na przykład nasz podcast Nadgryzieni, całkowicie darmowe podcasty. Podobnie tak jak w Apple Music, na odcinkach w tej chwili można wykonywać gesty w lewo, w lewą i w prawą stronę, wykonują różne akcje. Można też dociągnąć je do połowy albo do końca, dokładnie tak samo jak pokazywałem w przypadku Apple Music. Nowy jest również panel wyszukiwania. Pokazuję go na przykładzie podcastów, ale on pojawia się również w innych aplikacjach Apple'a, czyli między innymi w Music, w wiadomościach, w News i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli chcemy coś znaleźć, to możemy sobie trochę, troszkę ułatwić życie. W aplikacji przypomnienia kilka rzeczy się zmieniło. Przypominam, że można zmienić ikonkę danej listy naszych rzeczy do wykonania. Tutaj mam przykładową listę i można w tej chwili zmieniać sortowanie naszych pozycji. Wystarczy kliknąć w te trzy kropeczki na górze, wybrać sortowanie, wybrać jakie sortowanie nas interesuje, na przykład po dacie. I można również wybrać czy najnowsze, czy najstarsze, więc jak macie jakąś listę zakupową albo inne ważne rzeczy, albo ma, korzystacie z możliwości ustawienia priorytetów, to możecie w tej chwili sobie sortować tak, żeby na przykład najważniejsze rzeczy były na górze, najmniej ważne na dole. I jak chcecie, tak możecie sobie to ustawić. Jeżeli w naszym iPhone'ie, dotyczy to przede wszystkim iPhone'ów jedenaście, jeżeli przejdziemy do baterii i do zdrowia naszej baterii, na górze pojawi się ciekawa informacja na temat rekalibracji naszej baterii. Czyli system w tej chwili będzie przeprowadzał, mówi, że może to trwać nawet kilka tygodni na podstawie normalnych cykli ładowania, rozładowywania telefonu. On będzie kalkulował żywotność baterii na nowo. W moim przypadku widać mam dziewięćdziesiąt trzy procent i oceni jej sprawność oraz dostosuje możliwości telefonu do możliwości tej baterii. Już widziałem raporty, jak niektórzy, którzy mieli deklarowaną pojemność baterii w rejonie osiemdziesięciu, na przykład pięciu procent, akurat taki widziałem przykład, po zakończeniu procesu kalibracji wartość to skoczyła do dziewięćdziesięciu chyba dwóch czy trzech procent, także być może niektórzy na tym zyskają, niektórzy mogą na tym stracić. W każdym razie precyzja określania żywotności waszej baterii powinna być większa w iOS czternaście kropka pięć.
Jedną z najważniejszych rzeczy jest nowe App Tracking Transparency, czyli możliwość zablokowania śledzenia nas przez aplikacje, czyli to są, to tutaj chodzi o takie rzeczy jak pobieranie naszych e-maili, pobieranie innych danych o nas, scalanie tego wszystkiego w jakiś, jakiś taki pakiet, wysyłanie tego do brokerów danych, wysyłanie tego do innych serwisów, handlowanie naszymi danymi. Tutaj jest opcja w ustawieniach, która umożliwia nam wyłączenie pytania się przez aplikację, czy chcemy być śledzeni. Wyłączenie tej funkcji oznacza, że nie będziemy pytani o to i aplikacja, która chce nas śledzić, automatycznie z systemu dostanie informację, że śledzić nas nie może. Jeżeli to włączymy, to w tym momencie możemy otrzymywać powiadomienia o tym, że aplikacje chcą nas śledzić. Przykładowo, aplikacja Paczka jest dostępna w dwóch wersjach, to znaczy w jednej wersji darmowej, która wyświetla reklamy. To jest tylko przykład. Tego typu aplikacji będzie więcej. Aplikacja pyta nas się po pierwszym uruchomieniu, czy zgadzamy się na to, żeby zbierała o nas dane i czy chcemy jej pozwolić na wyświetlanie nam reklam dopasowanych do nas. To oznacza, że to są reklamy profilowane na podstawie tego, co czytamy, śledzimy, oglądamy w internecie i tak dalej. I naturalnie ja na przykład nie chcę. Alternatywą jest możliwość wykupienia opcji bez reklam, czyli możemy zapłacić w paczce. To jest całkowicie sprawiedliwe zachowanie. W tym momencie reklamy znikają, korzystamy z aplikacji bez reklam i ona w tym momencie nas nie śledzi. I jeśli zgodzimy się na personalizowane reklamy, to było okno dialogowe paczki, to dopiero pojawi się systemowe okienko pytające się nas, czy się zgadzamy na te reklamy, czy nie. Możemy się na nie zgodzić albo poprosić aplikację, żeby nas nie śledziła. Ja poprosiłem, żeby nie śledziła, więc w tej chwili reklamy będą wyświetlane niespersonalizowane. Jeżeli z jakiegoś powodu nie chcecie mieć informacji o tym, czy aplikacje chcą, czy nie chcą was śledzić, tylko chcecie automatycznie odrzucać te pytania, po prostu możecie wejść do ustawień, wyłączyć tą funkcję albo możecie też zarządzać osobno wszystkimi poszczególnymi aplikacjami, które tutaj na liście będą się pojawiały. Im więcej aplikacji uruchamiacie, które mają potrzebę śledzenia Was i będziecie widzieli w tym momencie, co tam się pojawia. Możecie osobno decydować za każdą aplikację albo po prostu wyłączyć tą funkcję dla wszystkich aplikacji od razu. Ostatnią nowością jest możliwość kalibracji naszego Apple T V, ale to pokażę Wam w osobnym wideo. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, łapki w górę lub w dół, jak Wam się podobało, jak nie. I przejrzyjcie kanał, bo kilka ciekawych filmów ostatnio było w tematach pokrewnych. Także zapraszam i dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. See you.